Cześć, jestem adamowski_10 i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Speed Builders na moim kanale. Tu już na Mineplexie halloweenowa muzyczka gra i takie tam rzeczy i dynie wszędzie latają. Chwila, ja tu miałem kiedyś jakieś te dynie. Gdzie to jest tutaj? Nie, nie. A, tu? Tak! Halloween to Halloween. Czemu mam drugą dynię nad głową? Dobra, grzybić. Wchodzimy na Speed Builders, widzimy się oczywiście na arence pierwszej. Już się zaczyna arenka. <clears throat> Ogólnie chciałem ten odcinek z grafem nagrać, ale jakoś tak akurat go nie było. Nie był akurat dostępny w tym momencie. Nie, no nie było go przy komputerze w tym momencie, a nie chciało mi się po prostu czekać. A to jest bardzo łatwe. Chciałem, wiecie, miał być pojedynek mistrzów, ale dobra, to może w następnym odcinku. Dobrze. Białe w środku. Pyk, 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 pyk. Dajemy tak. Tutaj tak, tak i tak. Teraz dookoła pyk, pyk i pyk. I gitara. <clears throat> Kto odpadnie? Tu chyba koledze tak średnio idzie. Z zielonym skinem. No. Dobra, koniec czasu. Ostatnio właśnie tak, wczoraj na live'ie wieczornym, no o 17 wczoraj był live'ik i <clears throat> właśnie sobie w Speed Builders na tym live'ie grałem i bardzo fajnie się grało, przyjemnie i w ogóle, więc no. Więc postanowiłem nagrać teraz odcinek po prostu. Dobra, dajemy tak. Stój, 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 tu tak, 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 trzeba do brzegu. Pyk, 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 pyk. Teraz tu jakoś szło tak i tak. Opa, opa. Nie, coś tu to będzie chyba tak. Tu musi być 9 tych do góry. Więc jeszcze więcej nawet musi być niż 9. To coś chyba spartoliłem, że tak to określę. Co tutaj chwila? Tu idzie tak. Tam. Nie, nie wiem, chwila, tak. Chwila. Dostałem za mało tego? Halo. Aha, bo tu bez tych po bokach. To było, no dobra. Ale nie, ja odpadłem, więc no. <clears throat> Okej, dobra. Dalej. A i oczywiście bardzo wam dziękuję za taką aktywność, za to, że was aż tyle było na tym live'ie. Moim w sumie pierwszym. Bardzo wam za to dziękuję. Opa. Nie ten klocek. Pyk, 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 pyk. Dajemy teraz to dookoła. Pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Tu szkiełko. No kurczę, szkiełko głupie. Pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Gitara. <clears throat> Szkoda, że nie można rzucić tymi oczami nigdzie. Ale dobra. No, jeszcze tyle czasu, co trwało, jejciu. Ludziska, ile to może trwać, no. Myślę, że dwie albo trzy rundki sobie zagramy. Ale to się zobaczy. Kolega ten odpadnie. No, dokładnie. O, tylko ja miałem perfect match, a przy takim łatwym tym. No dobra. Ło. Oj. Czy tam w środku coś jest? Nie, dobrze. To jest easy, ale dosyć czasochłonne, więc no nie wiem, czy zdążę, ale... <clears throat> Pyk, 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 jedziemy. Opa, opa. Pyk, opa. Dobrze, i teraz na dwa powinno być. Tak, na dwa. Pyk, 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 pyk. Cóż to? Dynia wielka! Stój, dynio! Muszę cię zaraz zebrać. Zbiorę cię, dynio, ja ci mówię, dynio. Dynio, jesteś moja. Moja dynia, stój, dynio, stój, dynio. Ło, magia! Och, jak fajnie. A, no, tylko, a tak po prostu to leci i tyle. Czy coś za to dostanę, czy nie? Nie wiem, dobra. Christmas candy. Dobrze. W sumie święty wziąłem. Dobra, od czerwonego 4 czerwone. Pyk, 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 pyk. To są 4. Tak. I teraz pyk, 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 pyk. I teraz dajemy jakoś tak. Trzeba. I tak. No dobrze. Perfect match. Nawet pierwszy jestem, bardzo ładnie. No i ty teraz zebrałeś, Guardianie, a ja nie mogłem, bo coś się zgrzybiło, no. No ale dobra, walić to. O.
<clears throat> No dobra. A. Uf, uf. Oj, to będzie trudne. Na 3 i tutaj, dobra, na 3 i 5. Pyk, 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 pyk. Czyli na 3. Jakoś 5. Tutaj na tak, jakoś było to. Dobra, nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem. Już się zgubiłem kompletnie. Trzeba mu zrobić tutaj resztę. On jakoś tak miał. Tak, tak miał. I teraz trzeba tak mniej więcej, no trzeba improwizować. Tu będzie chyba miał oczy, to będą może uszy. Jakoś tak. Nohal może taki jakiś. No może przypomina psa. O, to jest finał w ogóle, nieźle. No, tak trochę kiepsko to wygląda, ale może wygram? Tak, wygrałem, brawo ja. Kurczę blade, no. Jako że się Halloween zbliża, no jest 23, czyli no 31 jest Halloween, tak? To trzeba coś by zrobić, jakiś specjal na ten Halloween, tak? Nie wiem, możecie mi, jeżeli jest jakaś darmowa, fajna gra, pseudo-straszna, bo pewnie straszna nie będzie, nie no dobra. Nie no, mapka do Minecrafta, bo w sumie mój kanał na razie głównie się na Minecrafcie opiera, to zaproponujcie mi jakieś mapki, które no będą faktycznie straszne, chociaż nie sądzę, żeby się udało coś takiego znaleźć, bo w Minecrafcie jakąś straszną mapkę zrobić, to nie wiem, czy się w ogóle da. Znaczy coś by się dało, ale no, taką naprawdę to nie wiem. Więc piszcie mi naprawdę, <clears throat> podsyłajcie, możecie linki jakieś podsyłać, tylko byle to nie były reklamy waszych kanałów, tak? Tylko mają to być właśnie jakieś mapki idealne na Halloween, tak? Opa. I nie mapki typu zbieranie cukierków, ani nic w tym stylu. Nie, nie, nie. Pyk. Dajemy, tak. Pyk, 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 pyk. I jest perfect match. Dobrze. <clears throat> A tak sprawdzałem, czy się mi nagrywa. Tu kolega źle robi. Kolego, kolego. Nie tak, musisz bardziej tak do środka. Oj, kolego, coś tu chyba zwaliłeś, co? No. Ale kto odpadnie? Ten odpadnie, bo ma chyba najmniej. Chociaż... No ten, ten i ten będą mniej więcej ex aequo. No i odpada ten, no. A wszyscy mieli mniej więcej równo, tak? Dobrze. Ojej, o nie, o nie, o nie, o nie. A bo tu pod spodem są te, dobra. Trzeba pamiętać. Tu jest villager. Pierwsze są ciemne. Gdzie jest villager?
Villager i teraz tak. Ciemne tak. Żelazne i takie. Teraz tutaj to dajemy. Tu jest to. To jest to. Tu jest to. I tu jest to. I zwaliłem jak to ja. Bo to trzeba było zrobić tak, tak i tak. A, chwila. A jestem łosłem jestem. No dębowy to ja już nie wiem gdzie postawić. Tutaj? Nie. Kolego... Tutaj na rogu, dobrze. I znowu źle te drzwi, no. Pyk, pyk, pyk. No dobra, zawsze coś. Trochę późno, ale no. Ojejciu, gdyby nie to, że więcej jest, kurczę, przedmiotów niż miejsc w ekwipunku, no to bym szybciej to na pewno zrobił znacznie. Gabryś 88? Gabryś ogólnie pewnie, może Polak taki być. Pozdrawiam, jeżeli to oglądasz, ale pewnie nie, więc no. Oj, nie! Dobra, 2, 2, 2, 2, 2, 2, dobrze. Raz, 2, 2, raz, 2, 2. 1, 2, 2, pyk, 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 pyk. I tak trzeba. Pyk, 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 pyk. I teraz łeb na 2. Tu dajemy tak. Tu w tą stronę. Tutaj róg tego jednorożca. A! Spadłem niestety. Kurczę blaszka. Pyk i pyk. Dobrze. Oj, Gabryś wyszedł, szkoda. Żyrafę, kolego, chyba zrobiłeś tutaj, co? Kto ma taki ładny skin Steve'a? Oj. Luka Myryty. Żyrafa, fajna żyrafa. A to normalnie nie wiem co. Fajna to żyrafa. O, green and gold. Dobrze, tu takie peniski po bokach pionowe te. Dobra. Nie śmiejcie się w komentarzach. Naprawdę, no. Bo już wiem, że się będziecie śmiali w komentarzach. Że z tego, że tu takie peniski. Jejciu. Pyk, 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 pyk. Oj, pyk, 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 pyk. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I żebym spartolił to. Bo to miało być 3. Gitara. Dobra. <clears throat> Tu coś koledze tu chyba nie wyszło. Normalnie oczy slime'ów patrzące się na klocek. Ale dobra.
Pery. Ojej, co to jest? Dobra, tu mamy na dwa nogi. Tyłek, cały tył wystaje. Dobrze. Cały tył wystaje o jeden. Dobra, dajemy więc tak i tak. I teraz trzeba na dwa szerokie to dać. Nie wiem, czy na pewno tak dokładnie, czy nie. Zaraz się okaże. Na dole, tak, to będzie tak wystawało. Na dole dajemy tak. Teraz trzeba te skrzydełka. Dałem chyba za wysokie to na o jeden klocek. No właśnie, outside to jest tak. No właśnie, to już jest outside arena. Oczy tu będą. No. No mnie, no to co zrobiłem, zrobiłem dobrze, tak? Ale na pewno mam lepiej niż ten tutaj kolega chyba. No tak, mam lepiej, on tu, no mniej zrobił ciut, tak? Mniej. Jak ja, jakim prawem? Głupie. Zrobiłem lepiej niż on. Foch. I teraz wygram to, naprawdę, ja mówię wam, ja to wygram. Teraz muszę wygrać. Jak nie wygram, to naprawdę nie wiem, co zrobię. O! Czemu spawner świni? Dobrze, jest tak proste. Proste, na środku spawner. O, nawet się świeci. <laughs> Na środku spawner dajemy tak. Tak, tak i tak. Teraz dajemy raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I teraz muszę tak wskoczyć, nie znoszę płotków tutaj w tej minigrze. Pyk, pyk. I teraz dajemy tak. I tak. Tak i tak. Oj, stój. I tak. Tak i tak. I teraz trzeba tu. No, ten tu ma mniej. Ten ma mniej troszkę. Troszkę, naprawdę troszkę. 23%? Halo, dlaczego 23 tylko? O, ja połośliłem to. I teraz mnie się tu świeciło to głupie. Dobra, tu jest krowa na środku. Tu jest, no grzyby, coś mojego, no. Tu jest grzyb jeden, tu jest grzyb drugi. Tu był jeden. Tu jakiś. Nie wiem, tu może jakiś. Krowa na środku, gdzie się kurczę świeci to. No perfect match nie ma, ale coś jest. No, chwila, tak jest, tu bliżej, dobrze, to jest dobrze. Tutaj kolego, dobrze, dobrze. Ten jeden grzyb do przesunięcia.
Tu będzie, tu nie. Tu? Jak inni tu mają zupełnie różnie te grzyby. O, nie wiem. Może tak, może nie. Jak ten grzyb? Aha, czyli jest tak. Tu był ten. A, i w ten sposób to było. No dobra, 83%. Raczej nie odpadnę. No właśnie, nie odpadnę. No hero, hero, tak. O, stój, stój, stój! O, moje! Oj. Rich, bogaci, no tak, no dokładnie. Oczywiście. Dobra, na środku i potem trójkąt. No takie rogi, kąty. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. Oj. Pyk, pyk, pyk. Żem zwalił jak zwykle, jak to ja. Pyk, pyk, pyk. I dajemy tak, tak. Pyk, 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 pyk. I coś jest źle. Cóż jest źle? No. A może chyba wiem. No najwyżej będzie źle, ale no nie wiem. No nie zdążyłem, no. No właśnie, to zrobiłem źle, no tak. Ach, no kurczę, no dobra. Cóż się poradzi. <clears throat> Tania. Kurczę, niezły nick, naprawdę. <laughs> Przynajmniej w naszym znaczeniu, bo z tego co wiem, to Tania to jest niemieckie imię jakieś, tak? Tylko przez J, a u nas to zupełnie co innego znaczy. Dobra, na 3 na środku. Raz, dwa, trzy. Tu zielone muszą być. Tu niebieskie. Pyk, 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 pyk. Oj, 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 dobra. I teraz dajemy tak, tak. Opa, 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 opa i opa, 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 opa. I gitara gra. Tu kolega miał w sumie lepszą strategię, lepiej, szybszy sposób na zbudowanie tego środka, tej kupy na środku. O, trzeba tam to zebrać dalej, no dalej, szybko kończę, ty głupi, ty. O, bo, stój. Czemu nie mogę tego dziadostwa zebrać? Halo, dziadostwo, daj się zebrać. Głupie. Dziadostwo. Zbierz się, jak się to zbiera? Okej, Old Prison. Obok płomyczków jest łóżko. 3, 3, 2, 2. Dobra, obok płomyczków łóżko. 3, 3, 2, 2. I teraz dajemy tak. Tu pyk. Pyk, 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 pyk. Easy.
Easy peasy, jak to mówią niektórzy. No. Po co mi drugie łóżko? No. Kończ się, kończ się, kończ się czasie, no, bo czekam. Pójdę spać, o nie zdążyłem. A no tak, dzień jest, to bym nie poszedł nawet spać. A pewnie jakaś i tak blokada pluginowa jest w nocy, więc no. No. Okej, Skyblock, czyli dajemy raz nad płomyczkiem. Takie drzewo na dwa, dobra. Pyk, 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 pyk. 9 trawek. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. Na dwa. Dajemy grzyb wie jak. Tak jakoś. Trzeba by dać. Tak, już wiem jak. Dobra, pyk, do góry. Tutaj jakoś tak. Outside of arena. Całość wypełnić, stój! Ach, dobra. No lepiej mam niż ten. Ten ma kurczę liście na spodzie. Liście napędzają tego skyblocka, żeby frunął. I jestem w finale jak zwykle, tak? Znaczy jak zwykle, w poprzednim nie byłem. Mr. Worm's House. Aha, że domek tej gąsienicy, dżownicy czy czegoś. Pytanie, czy w środku jest ten, czy nie. Nie ma w środku, dobra. Więc widzicie, nie do końca dopracowane to jest. Pyk, pyk, pyk. Teraz dajemy tak. Oko, oko. Opa. I pyk. Impreset. No to kurczę, mam chyba dobrego przeciwnika wreszcie. Zaadoptuj Wolfa, no dobra. 3, 2. Dobra, gitara. Easy będzie. I na środku NPC. Raz, dwa, trzy. I dwa dajemy. Pyk, pyk. Opa, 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 opa. Znowu raz, dwa, trzy. Opa. Dajemy tak. Na środku NPC. Trzy wilki. I teraz płotki, tylko płotki, płotki, płotki. Oj, spartoliłem. Że tak to określę. Skąd ja w ogóle wyczesnąłem to słowo do grzyba? Perfect match, kolego, też będziesz miał perfect match, czy nie zdążysz? Zdąży. Nie zdążył! No dokładnie, GG.
Very GG. Dobrze. <laughs> No psie, no biedny, nie no, zły człowiek. O, dziękuję. No, nie zdążyłem. Click here. Jest, dostałem te treasure shards, jest. Więc to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach ze Speed Builders i nie tylko ze Speed Builders. Wiem, że dawno nie było w sumie odcinka. No więc do zobaczenia. Pa!